Cześć słodziaki, tęskniliście? Bo ja nie bardzo. Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was kolejnym odcinkiem z serii Serwer Alfa H C. Otóż jak na razie jeszcze w starym skinie jestem, bo cholernie nie mam czasu zabrać się za to, żeby właśnie tego skina sobie odświeżyć, dalej w tym stylu, ale oczywiście w lepszej formie. Może już w kolejnych odcinkach i wiem, za każdym razem to mówię. Tak jak widać na pierwszy rzut oka, poza odcinkiem bawiłem się w dekorację wnętrz i tak właśnie jesteśmy w mojej komnacie. Powstała tutaj podłoga oraz kilka takich po prostu miejsc, gdzie mamy na przykład kominek, szafę na zbroję, jakiś stół roboczy. Tutaj bardziej taka szafka ozdobna, bo ona nie ma żadnych funkcji. Tutaj bardziej jakieś biurko, moje wielkie łoże, oczywiście z łóżkami, jakieś fajne półeczki do tego, taki mój mniejszy drugi tron, bo taki główny wybudowałem w głównej sali, ale jego wam pokażę nieco później. I tutaj bardziej taka strefa muzyczna i bardziej jaka tam półki, książki, no i tego typu rzeczy. I tutaj dolną część zrobiliśmy w poprzednim odcinku, a ja tutaj postawiłem mury i generalnie pomysł jest taki, że tutaj właśnie będzie wybudowany mostek aż tam na przeciwną stronę, żeby uzyskać taki fajny efekt, że jak przez ten most będę iść, to będą roślinki wyrastały i z dołu, będą zwisały i z góry, a tutaj na ścianach będą wystawały takie wielkie donice, takie balkony, które będą po prostu w całości zapełnione ro- różnymi roślinkami, więc mam nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało, bynajmniej w mojej głowie fajnie to się prezentuje. Zanim przejdę do kolejnych zmian, jakie są w innych pomieszczeniach, bo głównie zajmowałem się dekoracją wnętrz, to tutaj właśnie na środku mam w planach wybudować bardzo taki fajny stół. Na środku będzie mapa, a dookoła oczywiście postawię jeszcze krzesełka, tak żeby było gdzie usiąść, gdy będziemy planować kolejne podróże. Dobra, stół będzie miał wymiary cztery na sześć, tak jak są tutaj pochodnie, które mi właśnie w tym pomagają. I tutaj będzie jedna dziura, tutaj po przekątnej kolejna oraz tutaj powinny pójść jeszcze dwa, tak. I teraz robimy coś takiego. Bierzemy warstwy śniegu i w każdej dziurze wkładamy po cztery takie warstwy. A, one mają rączki, zapomniałem. Ale to i tak nie będzie w niczym mi tutaj szkodzić. Kolejny niech będzie trochę tak na ukos. Jeden niech pójdzie w tą stronę, a kolejny może iść w tą stronę. I teraz musimy to zastawić blokami, czyli bierzemy piston i przesuwamy to. Działa, działa, wlazło. Zabieramy to z powrotem. I teraz z każdym tak musimy sobie tutaj zrobić, bo inaczej tego nie postawimy. Tutaj mamy kolejny. Te główki takie wystające przydadzą nam się do stołu, na którym będziemy mogli coś sobie położyć. Jest, to teraz w pozostałych miejscach mogę dołożyć sobie tak. Tutaj nie.
On tak, żeby tylko tutaj było cztery na dwa. I teraz dookoła lecimy ze schodkami, żeby po prostu był rant dookoła, bo to będzie się lepiej prezentowało z całością. Yy, po, mogę położyć, mogę położyć. I mapa będzie właśnie w tą stronę. I te punkty to są po prostu takie pionki ustawione na mapie. Na końcu zrobimy sobie mapę, to zobaczycie, jak to fajnie wygląda. A ta główka jest po to, że tutaj właśnie będzie na stole leżał sobie po prostu nasz hełm. I zobaczcie, jak to bardzo realistycznie wygląda. Ten trik to jest taki jeden z nowszych, który ostatnio widziałem. Znaczy, on pewnie jest stary, tylko dla mnie jest nowszy. Tutaj ustawmy sobie tak, jak jest ozdobniki i całościowo jeszcze umieszczę główki, które myślę, że bardzo fajnie przypasują one. A główki mam na myśli, czyli kar- stół kartografa, który wygląda jak globus i jakieś tam inne takie skrzyneczki do stołu pasujące. Dobra, globus tak trochę po przekątnej. Tutaj jeszcze mogę jedną skrzynkę umieścić i coś takiego tutaj. A na tył dodam teraz ramki, bo to fajnie wygląda i do tego jeszcze coś można włożyć, więc fajny design po prostu można tych krzesełek wymyśleć. Ale czy to ostatecznie tak zostanie? Zobaczę, czy jakieś fajne rzeczy będą mi tam pasowały. Kolejną mogę jakąś tu i tutaj coś, że niby jest tam coś do picia. Dobra, mapę udało się zrobić i właśnie lecimy już do mnie. On dobra, udało się ładnie wlecieć i lecimy to już tutaj umieścić. Więc tak, tutaj mamy tą stronę, tutaj mamy górną część i teraz tutaj mamy to. No i oczywiście będzie trzeba co jakiś czas odświeżać tutaj tą mapę, jak będzie mój zamek się rozrastać. Same krzesła jednak robię w takim designie, czyli umieszczam tutaj sztandary czerwone, bo pasują i do tych namorzynowych desek oraz ta komnata jest trochę w takich y, odcieniach czerwieni i ciemnego, więc musi coś być w tych klimatach. Oraz stwierdziłem, że jednak tutaj przydałoby się umieścić książkę z piórem i to wygląda już lepiej niż same pióro i osobno książka. I no zobaczcie, fajnie to się prezentuje i tutaj mamy jakieś znaczniki zaznaczone, że tam musimy się wybrać. Nie no, stolik prezentuje się godnie. W głównej sali mamy niewiele zmian, konkretnie na środku powstał tron, no niestety na dwie osoby, ponieważ musiałem to zrobić symetryczne, a miałem tylko takie miejsce wyznaczone, a pojedynczy tron jest po prostu u mnie w komnacie, tak jak mogliście widzieć, no ale niech będzie, powiedzmy, że będę siedział na środku i akurat tu jest idealny środek. Po bokach są takie fajne klatki. Ten trik widziałem akurat na YouTubie i jakby były tutaj w środku zamknięte papugi, a ja stwierdziłem, że to przetestuję, czy w środku będzie można tutaj po prostu zostawić sobie kotka i postawić na to rusztowanie. Jeśli tak, to fajnie, jeśli nie, to trudno, umieszczę papugi, które mi nie pasują do zamku, no ale chcę jakieś tam zwierzątko w tym mieć. Po bokach w tych półkach umieściłem armor standy, zobaczę jeszcze, co tam umieszczę i tutaj powstała skrzynia ze złotem. Jest po prostu to wypukłe, nie jest płaskie, czyli po prostu jakieś bloczki złote.
żeby to fajnie pasowało. I teraz przejdziemy do tego korytarza. Konkretnie musimy w końcu umieścić jakieś postacie na tych armor standach i mam faktycznie już takie przygotowane. Najpierw umieszczę tutaj osoby powiązane z serwerem i przygotowałem główki takich osób oraz próbowałem odwzorować skiny i kolory właśnie na skórzanej zbroi. Nie każdy wyszedł mi idealnie, ponieważ ciężko to zrobić w Minecraft, bo każdy ma jakby inny wzór tego skina. No ale powiedzmy, że źle to nie wygląda. I tak mamy pierwszy armor stand, który jest mój i te... Co jest k***a z tą ręką? No, w głównej sali te skiny też pasują, więc zostawię je tutaj. Z tej strony mogę umieścić Alfę, więc on trafi tutaj. Obok mogę umieścić Julię. Jej skin było strasznie ciężko odwzorować, bo ona teraz ma taką piżamkę z pandy, więc powiedzmy, że coś takiego jest. Zawsze to można jeszcze zmienić. Dalej osoby, czyli tutaj mamy edukatora, którego bym umieścił chyba po tej stronie. Tutaj obok może iść Ultimos. A tutaj umieszczę jeszcze kogoś, ale imienia tej osoby zdradzać nie będę. Od razu tak żywiej się tutaj zrobiło, jak te skiny się znalazły. Jeszcze zostały dwa miejsca, nawet jedna koło mnie, czyli dla jakiejś królowej, jeżeli taka się znajdzie. I tutaj mam jeszcze wybudowaną taką fajną półeczkę. Pierwotnie stwierdziłem, że to będzie fajne miejsce pamiątkowe, czyli żeby umieścić sobie główkę Roxa, ponieważ u niego zawsze oglądałem i do tej pory oglądam Minecrafta, jak coś wrzuci. A druga główka, chciałem, żeby było jakby przeciwieństwem, czyli osoby, które bardzo nie lubię, czyli mamy coś takiego, ale stwierdziłem, że nie będę dawać nikomu atencji, ta główka w ogóle nie jest mi potrzebna, więc robimy tak. I tutaj umieszczę główkę drugiej osoby, która kojarzy mi się z Minecraftem i którą bardzo lubiałem oglądać i od niej zacząłem swoją przygodę od Minecrafta, czyli tutaj będzie główka Reziego. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie ma główki Reziego, a dlatego, że nie wiem, jaki ma nick w Minecraft. Ponieważ mam jedną główkę, która nazywa się Rezi, ale jest to jakaś damska główka i kolejna damska główka, która nazywa się Rezigiusz i nie wiem, jakie on by mógł mieć inne niki. Ale jeszcze wam pokażę pewną ciekawostkę. Dopadła mnie klątwa nitki. I konkretnie mam na myśli to, że jak widzieliście mój odcinek z Alfa H C na Prima Aprilis, to tam wcieliłem się w rolę jakby nitki. I przez to, że zmieniłem skin, a później był problem z moim nickiem tutaj na serwerze, to stało się coś takiego, że jak wykorzystuję komendę, żeby przyzwać sobie główkę swoją, to zobaczcie, co się dzieje. Dostaję główkę nitki.
Więc dlatego na razie zostanę przy główce ze świątecznego skina, dopóki ten błąd nie zostanie naprawiony. I jeszcze chcę wytłumaczyć pewną kwestię, tak żeby nikogo nie wprowadzać w błąd. Konkretnie komenda head nie jest pierwotną komendą, żeby przyzwać sobie główki. Ona działa tylko tutaj na serwerze, bo jest właśnie związana z tym serwerem i jest dostępna tutaj dla każdego gracza. A jeżeli wy chcecie na swoich światach kreatywnych korzystać z takich główek, to musicie na trybie kreatywnym wykorzystać właśnie tą komendę, która wam się wyświetla, ponieważ ona jest pierwotną komendą do takich główek. A teraz lecimy z budową wielkiego stołu tutaj na środku. Rezi Play Games. I czy to jest jego faktycznie nick? Tak, dostałem jego główkę. Dobra, właśnie wpisałem po prostu w Google, jak Rezi ma nick w Minecrafcie i udało mi się dostać jego główkę. I cały stolik prezentuje się w taki sposób. Dałem nawet złote tutaj talerze, <laughs> żeby bardzo bogato było. I różne tutaj oświetlenia, bo środek był najbardziej tutaj ciemny. Różne jedzonka, czyli jakieś tam arbuzy, galaretki w wariancie zielonej oraz galaretka tutaj w wariancie po prostu żółtej. Konkretnie to jest ten miód, blok miodu. Tutaj mamy bardziej ser, jakaś dynia, ryba. Tutaj nawet jest głowa świni, czyli po prostu jakieś mięso. Zastanawiam się nad siedzeniami tutaj konkretnie. Jeżeli kotki tutaj się nie zmieszczą, to ja te wiszące ozdoby wywalę i tutaj będzie wtedy już na stałe te krzesełko oraz z tej strony. A jak kotki w to wejdą, to wtedy to wyrzucę, żeby tutaj było normalne przejście. I do tego te siedzenia muszą się wyróżniać na tle innych z tego względu, że nie chcę, żeby mi tutaj całego tronu zasłaniały, jak drzwi tutaj postawię jako oparcie, więc na razie to zostają w takiej formie, ale wybrałbym się najpierw po kotki. Zobaczcie, jaki fajny i klimatyczny wschód słońca, a ja tak na rybkach sobie siedzę, żeby mieć czym kotki nakarmić, żeby je sobie oczywiście zabrać na zamek. Wpadłem na lepszy pomysł, konkretnie tutaj mam jednego kotka, którego nakarmiłem i on tutaj został, bo nie miałem co z nim zrobić, więc bierzemy go. Czy ty będziesz mógł się rozmnożyć, jak ty siedzisz? Nie wiem, spróbujmy. Tak i tak.
Będzie rozmnażanko? Uuu, jest akurat malutki, rudy. Trochę mi to zajęło, żeby one dobrze się teleportowały za mną, więc co kawałek musiałem się zatrzymywać i sprawdzać, czy są za mną i udało się aż tutaj je doprowadzić. Mam dwa znaczniki już przygotowane, ale najpierw muszę obczaić, czy oni w ogóle tutaj będą mogli do tego wejść. No wejść to na pewno wejdą, ale czy ich tutaj zamknę. Dobra, po schodku się udało wepchać i teraz chwila prawdy. Jest! Mogę je tu zamknąć! Jak dobrze! Chodź tu, mały dziadu. Więc te siedzenia stąd wypadają, bo tutaj musi być normalne przejście, a skoro można w tym kotki zamknąć, więc po prostu jestem zachwycony. No gdzie mi tam już na tron wchodzisz? Tu jest twoje miejsce, chodź tu. Fajnie, że jest taki akurat jeden mniejszy, mimo że on później dorośnie, ale mam dla niego fajne imię, które teraz świetnie przypasuje, czyli ty będziesz się nazywał Bambik, a ty będziesz się nazywać Kapibara. Nawet brązowa jest, to nawet przypasowało, bym powiedział. Wiecie co? Dochodzę do wniosku, że talerz może być wiadrem, ale wiadro nie może być talerzem, ale może być miską. Z kolei miska nie może być talerzem, ale może być głębokim talerzem. Z kolei głęboki talerz może być miską, talerzem i wiadrem, ale nie wanną. Ale wanna może być miską albo wiadrem. A więc dochodzę do fundamentalnej konkluzji na drodze dedukcji, żebym se dalił kebaba. Wykombinowałem tutaj jeszcze oświetlenie dla kotków, dodając tutaj te półbloki i tutaj też je dodałem, bo te filary były trochę dziwne wcześniej, no takie puste, teraz to wygląda tak, chyba jeszcze po bokach dam trapdorki, zobaczę, będę kombinować poza odcinkiem z tym, bo te pomieszczonko jeszcze nie jest skończone i jeszcze kilka takich drobnych rzeczy zmienię. I tutaj wybudowałem korytarzyk, który jeszcze nie jest skończony. Tutaj będzie prowadził do kolejnych pomieszczeń, gdzie na razie mam tylko taki szkic jakby korytarza. Tutaj mamy ładne zejście do ogrodów, gdzie na środku będzie wielkie drzewo wiśniowe, gdy będzie jeden kropka dwadzieścia, plus około miesiąca będzie trzeba czekać, zanim serwer będzie mógł przejść na tą wersję. I do tego tutaj mamy kuchnię, gdzie zmieniło się to, że mamy żarandolę, stół bardzo fajny, gdzie taki oczywiście w kuchni jest potrzebny. Tutaj będą jeszcze stoły, jakieś kuchenki. Mamy tutaj oczywiście kominek, bo go w kuchni nie mogło zabraknąć, bo fajny dodaje klimat do zamku. Oraz tutaj mamy dwa żarandole. Bardziej taką spiżarnię na rybki, ale jeszcze rybek nie mam, więc na razie te półki stoją puste, czyli ogniska. A tutaj bardziej mamy taką wielką półkę, gdzie możemy znaleźć tutaj wszystko, czyli powiedzmy jakiś tam ser, dynia, arbuz, głowa świni, ryba, powiedzmy, że to jest kolendra, bazylia świeża, no i jakieś tam jajka, no i tam w środku także pewnie jakieś tam rzeczy mogą być, ale ich jeszcze nie umieszczałem i nie wiem, czy będzie sens do tych beczek cokolwiek wkładać, bo to bardziej ma służyć jako dekoracja. I myślę, że jeszcze jakąś kuchenkę możemy tutaj wybudować. Tutaj te bloki idą out, lecą tutaj ogniska, żeby uzyskać fajny dymek. I teraz czy to będzie z tym mi pasować, jakbym umieścił to na gazówce?
Ej, to nawet pasuje. Tak można zostawić. Tutaj trzeba jeszcze jakiś wywietrznik zrobić, żeby ten dym do czegoś trafiał. W sumie nie wiem, czy robić lodówkę, bo mamy tutaj spiżarnię i mam tutaj rybki, tylko jestem ciekaw, czy te zwykłe tropikalne mogę wkładać, bo wiem, że tylko mogę surowe. Nie mogę, tylko mogę zwykłe rybki wkładać. Zróbmy, że tutaj będą te, a łososie, których niestety nie mam, pójdą tam na dół. Zlew mamy i na górze dwie półki, jeszcze później jakieś wzorki umieszczę z tabliczek i z ramek. I ta część jakby kuchni będzie na dwie kratki szerokości. I na razie ja to chyba poustawiam w takiej formie, a później będę to modyfikować tak, żeby mniej więcej sobie zaznaczyć, ym, jak szeroko te półki będą. Zaraz je sobie przerobimy na te bez kory. Chyba dotąd bym mógł to poprowadzić, albo jeszcze kawałek. I tutaj będzie miejsce na drewno do kominka. Dzięki temu teraz mogę tutaj jakieś półki poustawiać, które będą miały jakby głębokość swoją, że tam dalej coś mogę też ustawić. To fajnie wygląda, ale ta część już myślę, że będzie na spokojnie na jedną kratkę. Więc postawmy to tak. Coś takiego nawet pasuje. Tutaj kolejne szafki yy, nad tym i tutaj w sumie też bym mógł coś takiego zrobić. Tylko zobaczmy, czy to będzie pasować. Dobrze to wygląda. Jest tu jeszcze kilka pustych miejsc, gdzie przydałoby się coś umieścić, chociażby tam na górze, coś w ramkach i tutaj w tych takich miejscach. Tutaj w ogóle umieściłem przecinarkę niby, że do cięcia mięsa. Tutaj skitrałem crafting, bo on wyglądowo nie bardzo pasuje do kuchni. Tutaj dwa ogniska te pierwsze wywaliłem, ponieważ nie pasowało mi, że tutaj dym się zatrzymywał, a taki kominek z takim dymem pasuje. Tutaj będzie jeszcze coś bardzo fajnego, ale to zostawię na kolejny odcinek. I tutaj w spiżarni dodałem po prostu porozstawiane dynie i arbuzy. Przydałyby się tutaj do ozdoby takie małe arbuzy i dynie, ale wiem, że w skrzynce zostały mi chyba ostatnie sztuki, więc na razie nie będę ich tutaj dawać. I jeszcze bym takie umieścił na górze, jak to nazwać, korz-, nie korzenie, tylko po prostu o, łodygi, no. Powiedzmy, że tak to mogę zostawić, tylko tutaj dodajmy jeszcze coś takiego. Dobra. Odcineczek zakończymy sobie przy mapie i to nie bez powodu, ponieważ zaplanowałem, że już w kolejnym odcinku wyruszymy sobie na przygodę do leśnej posiadłości, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić i do zobaczenia.